Dzień dobry, szanowni. Chociaż sorry, podobno tego zwrotu się nie używa od pewnego czasu, bo nie wypada. Żaden dzień nie jest dobry od pewnego czasu, ale jakoś przywitać się trzeba. Znam ludzi, których bardzo szanuję, którzy mówili, nie będzie żadnej wojny, nie w XXI wieku, nie w Europie. Mamy 11. dzień tej wojny, prawdziwej wojny, takiej jaką oglądaliśmy w kronikach filmowych z czasów II wojny światowej. Przyznam szczerze, trochę jestem tym wszystkim przytkany i nie bardzo wiem, co właściwie warto mówić w tej sytuacji, bo oglądamy obrazy, które są całkowicie irracjonalne. Ja widziałem płonący czołg na tle baneru reklamowego zapraszającego do klubu fitness dla pań. Oglądamy pociski smugowe w nocnym Kijowie, a na ich tle sygnalizację świetlną, która ciągle działa. Kiedy widzimy takie zdjęcia, musimy być świadomi, że to się może stać w Polsce. Właśnie dlatego, że te obrazy są tak irracjonalne, mogą zdarzyć się wszędzie. Bo skoro je oglądamy, to dlaczego nie? W sytuacji, w której świat się znalazł, Polska też, jak mi się wydaje, najważniejszym jest, abyśmy mieli zapewnione dwa elementy. Po pierwsze, przyzwoitą armię, która będzie co najmniej odstraszała, a po drugie, sojusze, które będą trwałe, mądre i co najważniejsze, tak samo rozumiane z każdej ze stron i tak samo szanowane z każdej ze stron. Polacy nie wierzą w to, że polskie wojsko ich obroni. To wynika z badań. Radio Z zapytało Polaków, czy wierzą w to, że w chwili próby polska armia stanie na wysokości zadania. 62% badanych twierdzi, że nie, choć równie wielki odsetek utrzymuje, że głęboko wierzy w NATO. Ja też. Jakiś bezpiecznik musimy mieć. Polacy być może uwierzyliby nawet w siłę polskiej armii i wierzyliby w tę siłę niezachwianie, gdyby nie to, że od kilku lat obserwują jakiś taniec świętego Wita, jakąś pląsawicę, jakieś drgawki, w jakie wpada władza, kiedy ma cokolwiek zrobić albo zdecydować, a co dotyczy polskiego wojska. Oni będą wam wmawiali, że na świetnej i prostej oraz szybkiej ścieżce jest już zdobycie patriotów, F-35, Abramsów i czego tam jeszcze, ale prawda jest inna i skrzeczy. Pan prezes Kaczyński, który jako wicepremier odpowiada za polskie bezpieczeństwo, mówi nam z dziecięcą szczerością, że będziemy to wszystko mieli, ale za jakiś czas. Na razie nie. Mielibyśmy to wszystko, gdyby nie to, że poświęcałaś, szanowna władzo, bardzo wiele uwagi na fanaberie i różnego rodzaju polityczne głupoty, które miały na celu udowodnienie opozycji czegoś, czego wcale nie musieliście udowadniać. Przez pewien czas sądziłem, że jedną z tych fanaberii są Wojska Obrony Terytorialnej, hołubione przez pana Macierewicza, ale potem doszedłem do wniosku, że większą fanaberią i największą jest sam pan Macierewicz. WOT to jest jednostka, która jest łącznikiem między siłami zbrojnymi a obywatelami, a społeczeństwem, ludnością, więc właściwie ona się tłumaczy i właściwie znajduje swoją rację bytu. Ale największą fanaberią był właśnie pan Macierewicz. Nałgaliście przy okazji tej nominacji nieprawdopodobnie. Nałgaliście tylko po to, aby udowodnić, że każde bałwaństwo znajdzie rację bytu, jeśli po waszej stronie będzie wola, aby tak było. No i była. Chcieliście na siłę udowodnić opozycji, że co prawda nie musicie tego robić, ale możecie. Wolno wam, macie mandat. Więc trochę na złość wszystkim pan Macierewicz będzie ministrem obrony narodowej. Była to największa fanaberia, na jaką wpadliście w tamtych, okej, już odległych czasach, ale do dziś ponosimy tego konsekwencje. I dlatego właśnie musimy dziś podejmować działania związane z poszukiwaniem rozwiązań prawnych na szybko i drogo, że wtedy, 7 lat temu, traciliście czas i energię na takie właśnie nominacje. Pan Macierewicz kupował sprzęt. Helikoptery, łodzie podwodne, drony. Zatrudniał różnego rodzaju hochsztaplerów, beztalencia, dyzmów. A wy biliście mu brawo. Tymczasem polska armia czekała na sprzęt. Ciągle go nie było. I ciągle go nie ma. I ciągle ma być. Ma dopiero być. Ciągle nam powtarzacie, że będą F-35, że będą Abramsy. Może będą, ale prawda na razie jest taka, że polska armia tego sprzętu nie ma. Nie ma łodzi podwodnych, <laughs> ba, nie ma armii, nie ma floty, nie ma śmigłowców, chociaż miały być, nawet pamiętamy kiedy i ile. Czołgi są, ale mają po 30 lat. I co gorsza, są niemieckie. Jak więc po 7 latach tego dbania o polską armię, która teraz wydaje się być tak kluczowym elementem naszej rzeczywistości, jak po tych 7 latach ta armia wygląda? No więc ona jest dobrze zapowiadająca się. Tyle można o niej powiedzieć. W polityce zresztą nie inaczej. Nawarczeliście na kanclerza Scholza, że jedyne, na co było go stać, to w istocie zamrożenie certyfikacji Nord Stream 2, a to, jak mówi pan prezes Kaczyński, stanowczo za mało. Scholz zablokował certyfikację czegoś, co nie działa. Tymczasem pan Kaczyński ma wielki kłopot z odpowiedzią na pytanie o coś, co działa. O import rosyjskiego węgla. Słyszymy od rządzących, że żadne gwałtowne decyzje nie będą podejmowane, aby nie narazić polskiej gospodarki. No to jakie będą podejmowane? No żadne. Zwalacie winę na Unię Europejską, że to ona ma wydać decyzję o embargu. W 2014 bodaj roku pan minister Błaszczak, obecny minister Błaszczak, wtedy w opozycji, nawrzeszczał na ówcześnie rządzących, że mają natychmiast wprowadzić embargo na rosyjski węgiel, bo on dobija polskie górnictwo. Wtedy Unia Europejska nikomu nie przeszkadzała. Wtedy rządzący mieli to natychmiast zrobić na żądanie ówczesnej opozycji. Dziś zwalacie winę na Unię Europejską. Oczywiście nie można tego importu zabronić z dnia na dzień, to jasne. Załatwiliście polskie górnictwo i energetykę na perłę, Do tego stopnia, że te wagony ze wschodu będą musiały do Polski dojeżdżać, a miliony dolarów będą płynęły w drugą stronę i zasilały tę wojenną kampanię. 7 lat ratowania polskiego górnictwa z zapaści, w którą wtłoczyły ją nieudolne i złodziejskie rządy liberałów i ludowców. Po 7 latach tych starań reforma górnictwa kończy się tym, że to górnictwo likwidujecie. Ale polska energetyka od węgla jest ciągle uzależniona i musicie go ściągać z Rosji. I będziecie go ściągali cały czas, oglądając się na Unię Europejską, która waszym zdaniem ponosi za wszystko to odpowiedzialność. I to jest właściwie koniec tej opowieści, bo na końcu mamy sojusze, do których warto byłoby podejść na nowo i jeszcze raz się im przyjrzeć. Cała Europa, cały świat prześciga się w staraniach o to, jak pomóc Ukraińcom w walce z Rosjanami. Macie w tym środowisku dobrych kolegów? Nie, nie macie. Nie macie tam dobrych kolegów. Oczywiście dziś cała Europa jest zjednoczona, dziś was też chwali za to, że przyjmujemy ukraińskich uchodźców, ale wierzcie mi, uchodźców przyjmują w tej chwili samorządy i obywatele, a nie polski rząd. I nie wiem, na jak długo tej energii wystarczy. Więc gdzie macie tych dobrych znajomych? Waszym dobrym znajomym jest pani Le Pen, która w tej chwili w panice pali różnego rodzaju ulotki wyborcze, ponieważ doskonale wie, że w czasie wyborów dobrze by to nie wyglądało. Ta sama pani Le Pen, która utrzymuje, a w każdym razie utrzymywała jeszcze do niedawna, że Rosja ma prawo mówić o Ukrainie jako o swojej strefie wpływów. Waszym dobrym kolegą jest pewien świński blondyn z Ameryki, którego nienawidzi jego fryzjer, który niedawno jeszcze powtarzał, że ruch na Ukrainie był genialny i że było to bardzo sprytne. Waszym kolegą jest pan Orban, który twierdzi, że to Polska chce przesunąć granice Zachodu aż pod Moskwę i że drogo nas to będzie kosztowało, ale on sam nie zamierza rezygnować z żadnych świetnych interesów, jakie robi z panem Putinem. To są wasi dobrzy koledzy. Warto byłoby te sojusze jeszcze raz zweryfikować, bo gdyby nie ta Unia Europejska, na którą ciągle burczycie, chociaż ostatnio to się <laughs> trochę zmienia, to być może pan Putin już by się wygodnie rozsiadał w Kijowie, a następnego dnia by się zastanawiał, od czego zacząć. Od Przemyśla, od Lublina czy od Białegostoku. Oczywiście możemy ufać w to, że obroni nas NATO, ale odpowiedzialny polityk musi znać odpowiedź na pytanie, co, jeśli nie. Szerokości.